Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze. Szwajcaria, piękny kraj, piękny kraj, ale e, idą po twoje krypto. Idą po twoje krypto razem z, e, razem z prawie każdym krajem, jaki, jaki znamy. E, I to już nie ma tam szwajcarskiego banku. Szwajcarski bank to jest takie stare, dawne, um, stare, dawne powiedzenie, jak w szwajcarskim banku. Um, Zaczniemy od tego wpisu, to jest szósty tego miesiąca i, i, i po prostu to jest niesamowite, jak społeczność krypto po prostu um, tańczy i śpiewa, kłóci się, um, a w tym samym momencie umyka coś, co jest jakby najważniejsze w naszym życiu. Rada Federalna Szwajcarii przyjęła projekt ustawy, który umożliwi automatyczną wymianę informacji o kryptowalutach z siedemdziesięcioma czterema partnerami. I teraz um, jest coś takiego, co się nazywa Crypto Asset Reporting Framework, C A R F. I teraz Szwajcaria zgodziła się, że będzie uczestniczyć w tym tak zwanym Crypto Asset Reporting Framework projekcie. Projekt ten jest oczywiście odpalony przez organizację i tutaj Organizację Współpracy Gospodarczej i Rozwoju lub też z angielskiego O E C D, czyli Global Forum on Transparency and Exchange of Information. I teraz to wszystko, to wszystko jest oczywiście pod przykrywką tego, że podatki, tego, że bezpieczeństwo, tego, że pranie pieniędzy, tego, że i tak dalej, i tak dalej. Ale tak naprawdę, ale tak naprawdę to jest nic innego jak tylko zakładanie, dosłownie zakładanie każdemu obywatelowi. I tutaj już nie ma znaczenia, czy to jest Unia, czy to są Stany, czy to są jakiekolwiek inne kraje z tym powiązane, bo nawet tutaj czytam Barbados, Antigua, czy jakiekolwiek inne kraje, które, czy Szwajcaria, tak jak do tej pory, które były krajami jakby mm, wiążącymi się z słowem wolność, nagle okazuje się, że wszystkie będą w tym współpracować. Oczywiście zostały kraje, które z tym jeszcze nie współpracują, ale tak czy inaczej chcą, aby twoje dane właśnie w związku z tym Crypto Assets Reporting Framework, Reporting Framework, tak jak ktoś tutaj napisał pod moim, pod moim tweetem snitches, aby wracały do kraju obywatela i teraz tam, abyś był, że tak powiem, rozliczany z tego. I teraz mm, dużo się działo w ostatnimi czasy. Dużo się działo w krypto, aczkolwiek większość ludzi w krypto myślała, że się nic nie dzieje. A tam się sporo działo, sporo się dzieje pod przykrywką, sporo się dzieje właśnie w regulacjach, sporo się dzieje w takich umowach. I mieliśmy tego przykład między innymi, kiedy dowiedzieliśmy się, że Bybit, nasza giełda, na której od lat traduję, zmienia się na Bybit E U. I w tym momencie są ograniczenia co do tego, co będziemy mogli robić na giełdzie Bybit i w jaki sposób będziemy mogli to robić, jak też i z automatu um, będzie to wszystko zgodne z prawem Unii Europejskiej. Jak wiemy, Unia oczywiście chce dla nas dobrze, no bo przecież chce dla nas dobrze, więc, więc wszystko, co będzie związane z, z naszą działalnością na giełdzie, będzie raportowane, bo przecież Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju chce, abyśmy się rozwijali. A jak inaczej można się rozwijać, jak nie tym, aby komuś, kogoś ograniczyć. Więc tak, idą po twoje krypto, idą po moje krypto, chcą wiedzieć wszystko. Chcą wiedzieć gdzie, skąd, na jaki portfel, z jakiego portfela, na jakiej giełdzie. Wszystko chcą wiedzieć. I teraz um, ciągle, i nie chodzi tutaj, aby um, cokolwiek tutaj robić um, niezgodnie z tymi przepisami, ale chodzi tutaj, aby dobrać przepisy sobie tak, które pasują tobie i w tych przepisach, w ramach tych przepisów po prostu zostać i w ramach tych przepisów działać. Ale zacznijmy od samego początku. Skoro giełda Bybit, i tutaj znowu, skoro giełda Bybit chce otworzyć osobną, osobną stronę Bybit E U i działać w ramach tego całego MiCA w Europie, ok, to jest jakieś, to jest jakieś rozwiązanie i to jest jakieś w sumie dobre rozwiązanie, bo w tym momencie każdy z nas, otwierając giełdę na Bybit, będąc tutaj w Polsce, a nie mając innych możliwości, będzie mógł najzwyczajniej w świecie Wszystko mieć tutaj zgodne z prawem, w którym miejscu na ziemi go obowiązuje, czyli jeżeli jest w Polsce, to po prostu, czy w Unii Europejskiej, to po prostu to prawo z tą giełdą idealnie mu pasuje i tutaj może sobie działać. Bybit kropka com, czyli ta globalna strona dla wszystkich, co już są na tej giełdzie w tym momencie, bo tutaj było dużo pytań o to w, w, w komentarzach. Bybit kropka com jest w tym momencie ciągle aktywne i będzie aktywne przez jakiś czas. Dostaniemy wiadomość dużo do przodu o tym, że Bybit kropka com będzie dezaktywowane dla europejskich użytkowników i wtedy będziemy mogli się spokojnie przenieść na inną giełdę. Czy to będzie Bybit E U, czy to jakakolwiek inna giełda. W tym samym czasie, jak powiedziałem, robiłem swój własny research na temat tego, co się dzieje i co robią ludzie, którzy chcą być w świecie krypto, ale nie chcą podążać jak cały tłum, tak jak widzimy tutaj na grafice, cały tłum sobie po prostu podąża w jedną stronę i nikt nie patrzy. To jest tak jak na tym Titaniku, kiedy po prostu wszyscy się bawią i tak dalej, a Titanic zmierza w stronę góry lodowej i nikt absolutnie nawet nie zwraca na to uwagi. Dopiero jak już jest zderzenie i napełnianie się wodą, wtedy wszyscy w popłochu skaczą byle gdzie, byle jak, byleby, byleby uciec. Ale to nie o to chodzi. Trzeba wiedzieć, co się dzieje. Trzeba wiedzieć do przodu, co się dzieje i trzeba ustawiać się pod ten sposób. I teraz powiem Wam taką małą historię dla wszystkich tych, co nie znali tej historii. Otóż to było, to było już dawno, dawno temu. To jest taka historia Xgrosza i jego romansów w świecie krypto z różnego rodzaju giełdami. I tak powiem Wam, że pierwszą moją giełdą była giełda Bybit. Tak, BitBay, przepraszam, BitBay. BitBay. Kto nie zna giełdy BitBay, to na pewno w krypto jest bardzo, bardzo krótko. Giełda BitBay, piękna, skromna polska giełda, bardzo tradycyjna, taka jak powinna być. Nie za dużo tam można było podziałać, ale za to była, że tak powiem, nasza, swojska i z nią można było dosłownie stracić dziewictwo, jeżeli chodzi o świat krypto, będąc na polskim rynku. Aczkolwiek, co się stało? Została zmuszona na opuszczenie naszego kraju, wyprowadziła się, zmieniła się, zmieniła swoje kolory, pogubiła po drodze swoich, swoich ludzi, już nie będę tu wchodził w szczegóły.
Zniknęli, co się stało, tajemnica. Um, I było to, że tak powiem, i było to, że tak powiem, koniec tego pięknego romansu, który mógł być, który mógł być, mógł być naprawdę um, niesamowity, jeżeli chodzi ogólnie o polski rynek. Pamiętam, były czasy, kiedy porównywano obroty giełdy BitBay do obrotów, e, obrotów polskiej giełdy papierami wartościowymi i giełda BitBay biła na łeb, e, e, pomimo tego, że miała tak skromne ilości tych krypto na swojej giełdzie, e, e, giełdę papierów wartościowych i, i, i wystarczyło, i wystarczyło podać rękę i pomóc tutaj od strony rządowej, aby coś dobrego się wydarzyło w naszym kraju, aczkolwiek nie, nie dało rady. Więc wtedy xgrosz przez za pośrednictwem tak zwanego Ryśka poznał BitMEX. Mało tego, dla tych, co nie wiedzą, xgrosz zarejestrował się na BitMEX z linku polecającego, który miał u siebie na kanale Rysiek. Kto nie zna Ryśka, to też jest <laughs> ciekawa historia, więc nie będę wnikał w to. Większość z Was, którzy są na moim kanale stałymi odbiorcami, zna Ryśka, więc powstał BitMEX. BitMEX, znaczy nie powstał, on już był, tylko ja poznałem BitMEX. To była dzika giełda, tak samo jak tutaj napisałem, ojciec BitMEXa Arthur Hayes, który czarnoskóry twórca, który po prostu zapoznał ludzi tutaj z dźwignią, z różnymi innymi kryptowalutami. Ale podobnie, co nawet przynajmniej Artur ciągle istnieje i jest w, w, w świecie krypto, nie tak jak twórca BitBaya, ale um, jest ta giełda również po chwili chciała zbyt dużo, zbyt dużo chciała wiedzieć o nas. I wtedy jest film u mnie na kanale, historyczny film, że opuszczam BitMEX i przenoszę się na... I tutaj pozostawiłem BitMEX dla Binance. Binance to była krótka, e, krótki romans ze skośnooką e, Binance. E, Binance do dzisiaj jest znana i lubiana i daje wszystko dosłownie, co sobie człowiek może zamarzyć, jak na, nie wiem, jak na wycieczce do, nie wiem, do, do, do jednego z tych krajów. Ale mm, tutaj podobnie jak z Arturem i, i tak samo tutaj ojciec tej giełdy C Z trafia, do, do, trafia pod ręce władz po to, aby się musiał ustosunkować i wszystko musi się zmienić. No więc ja już w tym miejscu miałem Już doświadczony tymi poprzednimi doświadczeniami, miałem doświadczenie i patrzyłem już na coś innego i tutaj się pojawiła BitBay, która była, która była taką, że tak powiem, miłością od pierwszego wejrzenia, a więc nic nie wymagała, wszystko miała. Ja doświadczony, ona układała się pod moje potrzeby i trwało to dosyć długo. Dla wielu, wielu osób nikt nie pamięta, że xgrosz używał Bybita, BitMEXa, Binance'a. Dla większości z Was tutaj na kanale to zawsze byłem z Bybitem. Ale nagle dowiaduję się, że Bybit randkuje na boku z panią Urszulą, Wonder coś tam i co? I tutaj się wszystko zaczyna, czyli ta, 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 te, te wszystkie problemy się zatrzymają, czyli dosłownie chcą wiedzieć wszystko o tobie, pomimo tego, że wiedzieli o tobie wszystko, bo na Bybicie właściwie zrobiłem K Y C i się zweryfikowałem i, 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 i wszystko jest ok. Przecież mm, według naszego zrozumienia, i to nie jest żadna porada, ani nic w tym stylu, ale każdy ma swojego doradcę podatkowego lub biuro podatkowe, tak sobie to wyobrażam, bo nie wyobrażam sobie, że ktoś robi to wszystko sam, ale wiemy o tym, że nasze, że nasza wymiana krypto na fiat, czyli na złotówki, czy tam gdziekolwiek jesteśmy, wtedy jest to, że tak powiem, wydarzeniem podatkowym, więc każdy wie, o co chodzi, więc może się, może to działać w normalny sposób, taki jaki jest wymagany w danym miejscu na ziemi, w którym jesteśmy. Więc tutaj nie ma absolutnie żadnych czary-mary. Ale co, kiedy dowiadujesz się, że twoja Bybit randkuje z panią Urszulą, zaczynasz zastanawiać się, gdzie i kto będzie następny. Więc e, szukasz, nie wiem, już mówiąc brzydko, szukasz może jakiejś młodszej wersji e, czegoś i tutaj pojawia się, e, i tutaj pojawia się giełda, o której e, mówiłem od niedawno. E, Jest to giełda toobit. I teraz, żeby było jasne, to możecie sobie sami zowiedzieć, ale byli, profesor, byli menadżerowie i, i profesjonaliści z giełd takich jak Huobi, Bybit czy Xiaomi nawet z wizją dostarczenia przyjaznej dla użytkownika i przejrzystej formy handlowej tworzą giełdę toobit, która powstała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jest zaraz zarejestrowana na Kajmanach, informacje są wszędzie, można o niej się dużo dowiedzieć, więc xgrosz zaczął się interesować tą giełdą, zaczął um, robić różnego rodzaju um, swój własny research i okazało się, że okej, dogadam się z tą giełdą. Nie chce ode mnie żadnego na razie K Y C, nie chce ode mnie tych wszystkich szaleństw, które są związane z, z raportowaniem i nieraportowaniem. Prosta sprawa.
Więc w tej chwili, jak widzicie pod moim filmem, przenoszę się na giełdę toobit, która jest dosłownie identyczna jak, identyczna jak Bybit, dlatego ponieważ, tak jak widzieliście, tworzyli ją ludzie z Bybit i teraz mieliśmy sign-up bonus, ale już nie ma tego sign-up bonusu. Dla pierwszych osób, które się zapiszą, było pięćdziesiąt dolarów za darmo, ale w tym momencie zostały bonusy depozytowe, więc jeżeli otworzysz um, konto na tej giełdzie, nie musisz je wcale weryfikować i tak możesz skorzystać z tego, że przy depozycie stu dolarów dostajesz pięćdziesiąt dolarów, dwieście dolarów sto dolarów, a przy tysiącu dolarów dostajesz drugie tysiąc dolarów i oczywiście to drugie tysiąc dolarów, czterysta, sto czy pięćdziesiąt nie jest do tego, aby je wybrać, ale jest do tego, aby je użyć do tradingu. Czyli pojawi się tutaj na przykład u Ciebie na, na koncie, bo jestem na giełdzie właśnie, i jeżeli wejdziesz w derywaty i wejdziesz w U S D T Perpetual, jak widzicie, to jest dosłownie taka sama giełda jak, jak, jak Bybit, jeżeli chodzi o szatę graficzną. Tu nie ma co wymyślać drugi raz tego samego koła. To wtedy macie tutaj available, czyli dostępne do tradingu. Zanim jednak to będzie dostępne do tradingu, idziecie do Rewards Hub, tutaj, idziecie do Advanced Tasks, ale nie, tutaj The Rewards Center i tam robicie claim swoich, swoich, że tak powiem, nagród i z te nagrody właściwie trafiają właściwie tutaj do portfela. I teraz one nie są do wybrania, ale wszystko, co wytradujecie tymi środkami, jest wasze, krótko mówiąc. Tak to wygląda. Więc w tej chwili moją giełdą, którą, którą będę używał i z której będę korzystał, jest ta oto giełda. Nie znaczy to, że nie będę na Bybit E U. Będę na Bybit E U również, aczkolwiek tam, jeżeli chodzi o derywaty, o inne rzeczy, co, że tak powiem, o, o, o nawet chyba boty, czy jakieś copy trading, to wszystko jest tam poblokowane, więc lub niedostępne w tej chwili, więc tutaj mam to ciągle dostępne. Teraz, jeżeli chodzi o szatę i jak to wygląda, wszystko będziemy sobie tutaj omawiać, jeżeli dojdę do tego. Na przykład z automatu wyświetla się coś takiego, co, co ja nigdy nie używam, takie szybkie, taki szybki podgląd. Tutaj proszę, wchodzicie w tą oto karteczkę, wyłączasz i masz, i masz to.
Teraz tutaj to podobnie jak w Bybicie, na przykład S U I mnie ostatnio interesowało, żeby, żeby zalongować S U I choćby za te pieniądze, więc, więc proszę, mamy tutaj S U I, wybieramy nie crossa, tylko isolated, czyli akurat chcę wybrać isolated, czyli tylko i wyłącznie pieniądze, które są w pozycji, są pieniędzmi, które ryzykuję w, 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 w pozycji. Dźwignię, tak samo wybieramy sobie dźwignię i tutaj bez przesady, xgrosz nie, nie szaleje, tutaj jest razy pięć jest wystarczająco. Nie market, a limit, tak samo tutaj masz limit, tutaj market, odwrotnie market, limit, więc tutaj sobie wybierasz dosłownie podobnie i można tutaj wszystko sobie poustawiać. Ja na przykład nie lubię patrzeć na volume, mnie to nie interesuje, ale za to lubię patrzeć na M A C D. M A C D bardzo lubię, więc M A C D sobie włączę. Proszę bardzo, tutaj jak zwykle na głównym wykresie xgrosz włącza. Ech, ojejku, to nie jest. <laughs> E M A sobie napisałem. Um, włącza sobie swoje indykatory, czyli E M A cross, proszę bardzo, E M A cross włączone. I teraz jak mam E M A cross, to sobie po prostu tylko zmienię kolory linii, bo lubię, jak ta czerwona to jest zielona, zielona, czerwona, czyli inne, inne przecinanie się, czyli wchodzę tu i proszę bardzo, styl, zielona zrobimy czerwoną, ok, pogrubimy. A teraz czerwoną zrobimy zieloną, pogrubimy, input zrobimy dziesięć trzydzieści, czyli to, to co ja lubię, czyli ten długość linii dziesięć trzydzieści i proszę bardzo, i już mam moje E M A cross, M A C D, wszystkie moje indykatory są na wykresie, wszystko wygląda identycznie. Ok, więc podsumowując dzisiejszy odcinek, Organizacja Współpracy Gospodarczej i Rozwoju, Crypto Assets Framing, Crypto Assets Reporting Framework, wszystko to nadchodzi. Szwajcaria już nie jest, Szwajcaria już nie jest Szwajcarią, trzeba dosłownie myśleć samodzielnie i wiedzieć, co się dzieje i pod to się ustawiać.
Nie chodzi wcale o unikanie niczego, bo w momencie, kiedy ty chcesz wyjść do świata fizycznego, czyli do fiatów i w tym momencie twój, twoja osoba, która zajmuje się twoimi podatkami, ona ci wszystko powie, co i jak. To nie jest tak, że samemu robimy na łapu capu byle co, ale Krypto, krypto jest dla nas ciągle w tym momencie światem krypto, krypto, więc nie wiem, dlaczego miałbym wysyłać swoje selfies, swoje dowody, swoje gdzieś tam po świecie dla różnych, nieważne czy to są, tak jak podałem tą historię, czy to są skośnoocy, czy to są i inni. Dlaczego ja mam wysyłać swoje dowody po całym świecie, jeżeli przyjdzie co do czego, ja wiem gdzie i gdzie i z kim się mam rozliczać i taka jest, takie jest moje podejście do, do tego, a póki co krypto, krypto chcę, żeby pozostało dla mnie krypto, krypto. Kiedy będzie krypto fiat, to wtedy oczywiście zgodnie z prawem w danym obozie, w którym jesteś, czyli nieważne czy to jest Unia, czy to jest jakikolwiek inny obóz, musisz po prostu to ogarnąć. Więc jeszcze raz, giełda, na którą przenoszę się, to jest toobit. Teraz macie tutaj, jeżeli chcecie dołączyć do mnie, to wraz z moim kodem lub też linkiem polecającym pod spodem macie te oto bonusy dostępne. Bonus, sign up bonus się już skończył. Pierwsze osoby go dostały wczoraj, jak dałem wiadomość, pierwsze osoby, co się zapisały, ten sign up bonus, czyli te pięćdziesiąt dolarów darmowe do tradingu dostały, czy dostaną dzisiaj dopiero w poniedziałek. A tutaj następne bonusy z depozytów, czyli które będą dostępne do tradingu, czyli twoje sto dolarów jest twoje sto dolarów, ale drugie pięćdziesiąt dolarów to jest tylko i wyłącznie trading. Cokolwiek wytradujesz na tym, jest twoje. Koniec, kropka. Bardzo proste. I tak do sześciu tysięcy max właściwie prawie można tutaj wyciągnąć, ale bez przesady. Każdy, każdy wie, na co go stać. To nie jest absolutnie, jeszcze raz, mówiąc tutaj, panowie uważajcie, panowie, pamiętajcie, każdy ma tutaj swoje lata. Jeżeli nie masz, nie jesteś pełnoletni, to w ogóle nawet nie myśl o tym. Jeżeli nie jesteś pełnoletni, to ten materiał absolutnie nie był i nie jest dla ciebie. A każdy, kto jest pełnoletni, odpowiada za siebie, więc jeden drugiemu doradzanie czegokolwiek lub straszenie się, to jest po prostu wykazywanie swojej niepełnoletności lub też, nie wiem, jakiegoś ograniczenia lub uważanie, że ja, jest, ja nie jestem ograniczony, a wszyscy reszty są ograniczeni i zaczniemy y, y, mówić sobie, panowie, uważajcie. Tu nie chodzi o to. Każdy wie, o co, na co go stać i o co chodzi w tym wszystkim. Do your own research, czyli każdy może po prostu sobie zrobić swoją własną, swoje własne rozeznanie co do tego, o czym ja mówię, tak jak zawsze. A ja mówię to, co robię i robię to, co mówię. Rozwiniemy ten temat, jeżeli chodzi o, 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 o tą giełdę i o nasze podejście do krypto w tym czasie, kiedy wszyscy uważają, że się jedna wielka nuda w krypto, a tutaj normalnie poza, poza naszymi plecami lub też odwróceni do czegoś, co się bardzo, bardzo ważnego dzieje w krypto, zastanawiamy, ludzie zastanawiają się i, i myślą nad czymś zupełnie, co jest, co nie ma najmniejszego znaczenia. Um, trzeba sobie przypomnieć podstawy tego, dlaczego w ogóle jesteśmy w krypto i jakie możliwości daje nam. I znowu, bo cały tłum odwrócił się pianie z zachwytu na temat tych wszystkich BlackRocków, Michaelów i, i tak dalej. Okej, okay. Oni pompują nasze torby, ale to nie znaczy, że nagle masz zacząć podążać za nimi, bo to nie po to, dlaczego jesteśmy tutaj. Oni mają ci napompować torbę, ale ty nie masz iść jak owca. No i tak na finałowo to yeah. Tygrys przeskoczy, wąż się prześliźnie, a barany zostaną zamknięte w zasiekach. Trzymajcie się.